Witam na kanale Planszowo. Kolejny, ostatni, najnowszy dodatek z zeszłego roku, ale on przyjechał dopiero w tym roku, na początku stycznia, w takiej dużej przesyłce. Poza tym, poza tym to jest księga wypraw i tu będziemy robić typowy unboxing, dlatego że nie otwieraliśmy tego. jeden do czterech graczy, nic się nie zmienia. Tutaj wygląda w ten sposób, ładne takie tulipanki. I co my tu mamy? Księga wypraw. To dodatek do gry planszowej Łąka, która przynie, przeniesie nas w fascynującą podróż prowadzącą od malowniczych łąk aż do urokliwej jaskini. Podczas każdej z sześciu wypraw odbywających się na interaktywnej planszy w postaci księgi nagradzani będziemy za nietuzinkowe spojrzenie na odkrywany świat przyrody. Zgłębiając księgę wypraw, yy, nabędziemy unikalne doświadczenia, dzięki którym rozbudujemy swoją łąkę w nowe sposoby. Dodatek zawiera sześć unikalnych wypraw i są różnego rodzaju jeszcze dodatkowe elementy, tak? Z tego co wiem, nie łączy się z biegiem strumienia, tylko z grą podstawową po prostu, więc to jest taki minus. Pytanie. W ogóle pomysł na to, żeby właśnie na przykład dodawać właśnie takie księgi wypraw, czy coś w tym stylu, dodatki do gier. Ja uważam, że to jest naprawdę super sprawa, żeby przedłużać żywotność gier po prostu. Dobrze, odłóżmy sobie to. Tutaj niech sobie to wisi. Dobra. Słuchajcie, i co my tutaj mamy? Mamy tak, mamy instrukcję, to wcale nie taką cienką. Ta instrukcja jest też od razu z indeksem, trzydzieści dwie strony, tak? Ale tego indeksu nie ma za dużo. Eee, jak sobie tylko tak szybko rzucimy okiem, to tutaj mamy różne tryby wędrówki, tak? Dobra, tutaj mamy jak złożyć sobie pudełeczka. Proszę bardzo, mamy raz, może tak, może to sobie odsuńmy. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć pudełek, tak? Sześć pudełeczek. Tu mamy instrukcję, jak przed wyjęciem żetonu z wyprasek należy złożyć sześć pudełek z elementami, tak? Dobrze. I musimy sobie to poskładać. Ok. Odpowiednio trzeba wszystko pozaginać. Jest już po, jak to się nazywa, bindowane.
W każdym razie no jest to już przygotowane, tak? Tutaj odpowiednio maszyna, maszyna nam takie rzeczy zrobiła. Dobra. I teraz trzeba zrobić coś takiego, że o, i tu zaginamy i to powinno wejść nam w ten otwór, tak? Ok. I tutaj tak samo zaginamy i mamy pudełeczko, które to powinno wejść do środka, tak? Jak rozumiem. Tak, no a dobra, a jak to się otwiera? Czy, a może po zewnętrznie powinno pójść, co? Jakbyśmy to skleili. No dobra, mamy jedno pudełeczko złożone w każdym razie. Delikatnie, żeby wszystko poszło tak jak należy. W tych miejscach, co należy, żeby sobie po prostu nie połamać. Lubicie grę Łąka w ogóle? Ktoś z Was grał? Ja miałem okazję raz dopiero grać w Łąkę w klubie planszówkowym i teraz sobie jakiś czas temu nabił, na, nabyłem wreszcie własny egzemplarz, zdobyłem też dodatek. Dokupiłem też do, dodatek z koszulkami, dodatkową kopertą zawartości. Jest to na unboxingach, na przeglądach zawartości. Możecie to u mnie na filmach zobaczyć. Dobra, czyli mamy drugie pudełeczko. Ok. Jakby to miało, mogłoby być to, ale to jakby było wycięcie po prostu zrobione, nie? Takie wycięcie, które by to... Aha, już wiem, dobra. Widzicie? Ale ze mnie to się składa w ten sposób. To się składa w inny sposób, tak? Czyli to idzie do środka, owszem, ale to idzie po zewnętrznej. Tutaj w te, proszę bardzo. Ok. E, udało nam się rozwikłać tajemnicę. Ha, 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 ha. Widzicie, człowiek niegramotny. Człowiek niegramotny to tak po prostu potem dziwnie składa i narzeka, że jest to źle zaprojektowane. To jest dobrze zaprojektowane, tylko trzeba wiedzieć jeszcze, jak to złożyć, nie? Bo jak się tego nie wie, no to potem skutek jest taki właśnie, jaki jest, nie? Że źle składamy po prostu.
że zaczynamy takie pudełko źle składać. No jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Piesek mój chce iść na wybieg, ale musi poczekać, aż skończymy sobie ten unboxing po prostu, a to parę minut potrwa. To nie będzie taki szybki unboxing jak pozostałe części łąki, gdzie po prostu tylko sprawdzaliśmy zawartość, czyli co w pudełku, dlatego że wszystko już było wyciśnięte, przygotowane, rozpakowane i nic więcej nie trzeba było po prostu tam robić, nie? No a tutaj jest trochę inaczej. Dobra, tutaj poprawmy to pudełko, żeby nam nie wychodziło. Także uważam, że to jest, no i co najważniejsze, to jest nasza polska rodzima gra, więc tym bardziej warto coś takiego sobie kupić. Na pewno jeżeli się interesujecie przyrodą, na przykład tak jak ja zajmuję się gdzieś tam hobbystycznie fotografią przyrody i ogólnie lubię kontakt z przyrodą. Ja całe życie miałem gdzieś tam jakiś taki właśnie kontakt z łąką, z lasem, z górami, z wodą nie, nie umiem pływać. Nigdy się nie miałem okazji nauczyć, ale gór jakoś nie polubiłem, a teraz już jak widać, jak jestem krótkowidzem, no to dochodzi jeszcze lęk wysokości, więc niechętnie, niechętnie w góry się wybieram. Moja żona bardzo lubi góry, kocha ten, ale no teraz też już nie bardzo, od wielu lat nie byliśmy w górach, po prostu może gdzieś tam będzie kiedyś wreszcie możliwość, żeby się wybrać i trochę położyć. Znaczy ja bym w wysokie góry to nie bardzo, nie? Natomiast no takie na te łatwe szlaki, no to owszem, no to, to bym tam sobie poszedł, chociaż no przy moim zdrowiu to mógłby być kłopot, że ja bym sobie już niestety nie poradził. Natomiast bardzo lubię lasy, bardzo lubię lasy. Las dla mnie jest jakimś takim naturalnym środowiskiem po prostu. I jest, no, że tak powiem, księga lasu dla mnie jest otwarta, nie? Dużo z niej umiem, nie chwaląc się, wyczytać. Nie, że wszystko, nie? Ale za, od zawsze się interesowałem y, tym wszystkim i może nie jestem jakimś tropicielem, ale y, te i owe ślady na przykład też umiem jakoś tam w miarę rozpoznać sobie. Dobra, mamy pięć. Ostatnie pudełko musimy złożyć, nie? Mieszkałem po prostu w takim miejscu, gdzie po pierwsze mieliśmy bardzo dużą działkę zarośniętą, więc taka mikroimitacja lasu, no, na tyle duża, że, że prawie, że można było to uznać. Mieszkałem na pograniczu bardzo dużego miasta i też jednocześnie gdzieś w pobliżu wsi, chociaż nie uważam się absolutnie za człowieka wsi i niespecjalnie się na tych y, pracach rolnych znam. Nie żeby w ogóle, ale no nie jest to jakiś mój tam hobby czy konik.
Natomiast yy, zaraz będzie gotowe pudełeczko, tak? Ostatnie. Okej. Coś tam mój piesek łowi. A, gumkę sobie znalazł już. Sprawdźmy tylko, co to za gumeczka jest. Dobra. Tą gumką się może bawić, nie? W ogóle mój pies lubi się gumkami bawić, nie? Jak mu dać taką gumkę, recepturkę, to ona, to moja paleczka, mój piesek się będzie tym po prostu bawił. Dobra. I mamy złożone, ale teraz pytanie, co mamy do tych pudełek wkładać, prawda? Tu mamy tak, mamy księgę wypraw. Myślałem, że to będzie większa, to nie jest duże. Jest takie, takie sobie w miarę grube. Metalowy, metalowy, tak, kołowrotek. No, jeszcze pachnie chińskim tym. <laughs> Chińskim papierem, nie? Nie jest to zbyt ładny zapach. Nie pachnie jak drukarnia offsetowa, o, powiedzmy, tak jak kiedyś książki drukiem offsetowym. Komputerowe książki nie pachną, a natomiast druk offsetowy owszem. Druk offsetowy owszem pachnie, ale zobaczcie, bo to nie jest wszystko. Tu jeszcze mamy jakieś żetony, mamy kostkę, mamy karty i musimy wyjąć, bo tam się jeszcze coś skrywa. Tam się jeszcze coś skrywa, a mianowicie skrywa się... Użyj tej pocztówki, żeby rozegrać wędrówkę jaskinię z alternatywną mapą. Pocztówkę należy zakryć mapą nadrukowaną na księdze wypraw. Symbole. Kurczę, no, fajny pomysł, nie? Fajny pomysł. Powiem wam, że z solidnego, grubego kartonu jest ta wypraska zrobiona, nie? Jest to naprawdę... Mam nadzieję, że pudełko jest kwadratowe i wejdzie w dowolną stronę. Dobra. Jak zwykle ładne pudełko w środku, nie? To trzeba pochwalić tutaj. Ok. I co? I to teraz będziemy tutaj wkładać. Raz, dwa, trzy. Aha. W ten sposób wejdzie. Dobra. Sobie wejdą pudełeczka. No super. I tu jest trochę takiej przestrzeni też, nie? Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Mamy różnego rodzaju żetony, tylko nie mam pojęcia, jak je podzielić po prostu, nie? Co, gdzie i do czego będzie szło. Sześć pudełek, uwaga. Dobra, jak sobie odwrócimy.
Hi, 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 hi. Przed wyjęciem tekturowych wyprasek należy zwrócić uwagę na oznaczenia w wypraskach. Ułatwi to umieszczenie w poszczególnych pudełkach, tak? Oznaczenia w wypraskach, tak? Dobra, aha, tu widzę, na przykład to dotyczy tego pudełka, tak? Czyli to będziemy wrzucać do tego pudełka. Po pierwsze mamy taki, taki duży ten. To są pewnie niepotrzebne symbole, ale na razie sobie wrzucimy do tego. I jeżeli nie się okażą, że rzeczywiście są niepotrzebne, no to sobie to do czegoś tam zachowamy. Dobra. I teraz te elementy balonów będziemy wrzucać do pudełka z nadrukiem właśnie róży wiatrów. Nie? Natomiast dolna część jest do lornetki. Ok. Zatem to się tak robi po prostu. No to troszeczkę nam to zajmie. Mój piesek musi poczekać. Idź się połóż na razie, połóż się. Połóż się spać jeszcze. Jeszcze się idź połóż, odpocznij sobie. Ok. Będzie troszkę wyciskania. Lubicie wyciskać te żetony? Jak są dobrze wycięte, to się fajnie wyciska, ale czasami jest tak, że są źle wycięte po prostu, nie? Dobra, i teraz druga część idzie do tego pudełeczka, tak? Tu w środku by mogło być też nadruki, albo gdzieś tutaj, żebyśmy wiedzieli. Tu są jakieś wieże obserwacyjne, tak? I dla każdego z graczy będzie po jednej takiej wieży. Nie ma jeszcze żadnego insertu, ale już widzę, że do tych pudełeczek by można było porobić sobie takie właśnie jakieś inserciki czy coś w tym stylu, żeby to też ładnie porządkować. Zobaczymy, może sobie zaprojektujemy. Dobra, mamy to wyciśnięte. Tutaj sobie może to schowajmy do środka, żeby nam się nie zniszczyło. Taka księga wypraw, bardzo ładna. Dobra, i teraz co my tutaj mamy? To jest lornetka, tak? To jest do lornetki wszystko, czyli też do tego, tak? Ale nie wszystko, bo tu jest też nietoperz. Ta sekcja jest do nietoperza i do księgi, tak? Dobra, to jest do nietoperza. Netoperek. Dobra. No ciekawy jestem, jak to będzie sobie współdziałać. W każdym razie zapowiada się na bardzo długą serię poświęconą łące właśnie, nie? Dobra, tutaj mamy lornetkę, czyli te żetony idą jeszcze do lornetki. Tak.
To idzie do lornetki. Ok. Natomiast to by szło do księgi. Ti, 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 ti. Ti, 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 ti. To idzie do księgi w każdym razie, nie? To jest tutaj do tego. Ok, czyli to są zupełnie inne elementy. Tu mamy wieże obserwacyjne. One są gdzie? Przy tym są, tak? Dobra. Są przy tym. Czy ja mam rozumieć, że to też jest do, do tego? Wygląda na to, że tak, nie? Dobra, wygląda na to, że to też idzie do tego. Do lornetki, tak? Czyli pudełko z lornetką zawiera całkiem sporo tych elementów, tylko widzicie, one są tak chaotycznie po prostu wrzucone. I jakby było odpowiednie pudełeczko, odpowiedni insercik, no to by można było sobie to wszystko ładnie jeszcze poumieszczać. Trzeba by o tym pomyśleć. Tak jak jest insert do tego zrobiony do Cthulhu Death May Die, prawda? Tu jest do tego tulipanka. Idź się na razie połóż, idź połóż się, tak. To wejdzie, wejdzie, dobra, one tu wszystkie wchodzą. Aha, czyli tu są takie długie po prostu te. One są różne? Tak, w różnych kombinacjach, nie? W różnych kombinacjach są. Ok. Czyli to sobie idzie tutaj. Proszę bardzo. Mm. Dobra, i teraz tak, tutaj mamy do pałki wodnej te elementy duże. Ok. Natomiast tutaj będziemy mieli jeszcze, to jest do tulipana wszystko, tak? Rozumiem. Tak, tak. To idzie do tulipanka. Ok. Dobra, to idzie do tulipanka, natomiast tu mamy taką ciekawostkę, że nie dość, że mamy elementy, które musimy wyjąć, To jeszcze mają otworek, który też trzeba wyjąć. Tak. Na razie niech to sobie wszystko leży w tym pudełku. I to jest do tulipanka. Tak, to jest pałka wodna. Dobra. Przez moment się bałem, że to poszło gdzieś indziej, nie? Dobra. I teraz pytanie, czy to się układa na stałe, czy po prostu będziemy sobie, no bo to można sobie, o, montować w ten sposób, powstanie taki wiatraczek, ale być może, że te elementy po prostu powstają w sposób całkowicie losowy, nie? Że za każdym razem można sobie w innej kolejności ułożyć, bo jeśli tak, no to, no to po prostu tak by były, natomiast jakby miało być na stałe, no to można by to po prostu skleić docelowo, nie? Dobra. I teraz mamy ostatni i gdzie my go mamy umieścić? I to są do słoneczka, tak? To są elementy do słoneczka. Wszystkie są do słoneczka. Wygląda na to, że wszystkie są do słoneczka, chociaż nie. Te są do pałki wodnej. Te są do pałki wodnej. A tu góra jest do słoneczka, tak? To jest do słoneczka. Ok. Czyli bardzo fajny pomysł, nie? Yy, taki, mówię, yy, gra, która gdzieś bardzo mnie też za serce schwyciła, to jest właśnie Na skrzydłach, z tego względu właśnie, że ze względu na ptaki, które lubię obserwować, mam karmnik, dokarmiam, przelatują różne rzeczy, chociaż tutaj jest dość uboga, dość uboga różnorodność. Niestety w Poznaniu miałem w jednym miejscu, jak mieszkałem, ich dużo więcej niż tutaj. Natomiast, natomiast no, Łąka, przyroda w ogóle, kontakt z przyrodą to jest kapitalna rzecz. Nie? Jak macie dzieci, to starajcie się właśnie poznawać przyrodę, opowiadać o tej przyrodzie, wciągnąć ich na różne sposoby, na przykład przez fotografię, ale też uczyć ich w ogóle obserwacji zwierząt, bo to niesamowicie rozwija dzieciaki też, nie? Dobra, i tu możemy sobie dodatkowo na przykład schować karty, na razie, nie? Tu mamy jeszcze żetony, po jednym żetonie dla każdego gracza, mamy kostkę, to wszystko się zmieści po prostu w czymś takim. Możemy sobie to też, żeby nam nie zginęło. To ogólnie się przechowuje gdzieś poza pewnie, ale, ale tu chodziło o to, żeby nam to nie zginęło. Dobra, no powiem wam, że no niektóre pudełka są bardzo mocno pełne, nie? A niektóre są dosyć takie puste. Dobra. Raz, dwa, Ok. Super, fajny, fajny pomysł, bo to sprawia, że po pierwsze nie trzeba y, robić insertów. Po drugie, no jakby to miało być w koszulkach, to by to walało się. Nie lubię to, jak wala mi się coś w koszulkach, nie? Yy, ładnie to wygląda estetycznie, te nadruki kolorowo też yy, sprawiają, czyli mamy sześć wypraw, tak? I do każdej wyprawy jest inne pudełeczko po prostu, inne elementy przeznaczone. Dobra, mamy to włożone, to możemy sobie włożyć tutaj, to możemy sobie włożyć na przykład tak. Mamy jeszcze takie kółeczko i to jest wszystko, nie? To jest wszystko. To mogłem pod wyprawkę włożyć już teraz. Chociaż, aha, bo tu jeszcze są tu jeszcze są cienki papier, nie? Tam było w poprzednich tych do składania było grube, a tu jest takie cieniutkie, nie? A tutaj jest też jakaś punktacja, czy coś w tym stylu po prostu, nie? Zatem do, pewnie do globalnej tej, do globalnej punktacji po prostu. Dobra, słuchajcie, bardzo dziękuję. Jak widzicie, seria Łąka się rozrosła w ogromną kolekcję trzech pudełek. I yy, teraz wam pokażę całość. Zobaczcie. To jest, yy, to są wyprawy, to jest podstawka, tu jest z biegiem strumienia, no i jeszcze jest też ten mały taki dodatek po prostu, nie? Także tego jest naprawdę dużo i po prostu będziemy stopniowo w to sobie yy, grać też po prostu, nie? Będziemy ogrywać, będziemy się z tym zapoznawać i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie i widzimy się w innych filmach. Subskrypcja. Pamiętajcie o subskrypcji.